Prosta Szkoła, język angielski, Present Perfect. Przypominam o zostawieniu łapeczki w górę oraz subika. Zapraszam też na Discorda, gdzie można się zapisać na korepetycje online, na TikToka oraz na Instagrama. Zaczynamy. Jak zwykle przygotujcie sobie jakąś kartkę, żebyście zapisywali sobie takie najważniejsze rzeczy i mogli też z niej ćwiczyć. Rozwiązujcie też zadania takie, które będą, żebyście też dzięki temu jeszcze bardziej się tego nauczyli, a teraz już lecimy. Present Perfect jest czasem przeszłym, ale mówiącym trochę o teraźniejszości, ale już wam dokładnie tłumaczę, o co tutaj chodzi. Ten czas głównie tłumaczymy w języku polskim na czas przeszły, ponieważ nie ma takiego odpowiednika w naszym języku. W tym czasie, jak mówimy o jakiejś czynności, używając tego czasu, to nie jest ważne, kiedy ona się stała, ale ważny jest skutek na dzisiaj. Czy Kuba gra w piłkę? Nie. He has broken his leg. Złamał swoją nogę. Nieważne jest, czy to było dzisiaj, czy to było wczoraj, czy miesiąc temu. W sensie nieważne, kiedy złamał, ważne jest to, że dzisiaj nie zagra. Ktoś was prosi o przyniesienie na przykład ulubionego kubka, to odpowiadacie I have broken it albo I've broken it. No to to jest skrót. Myślę, że rozumiecie. Coś, co się stało kiedyś, ale najważniejszy jest skutek dzisiejszy. Czyli coś się stało kiedyś i nieważne, kiedy to się stało jakoś tak bardzo, ważne jest to, co, jaki to ma wpływ na dzisiaj, o tak. Czy jakaś czynność przez to jest możliwa do zrobienia, czy nie jest możliwa. Dobra, to było pierwsze jakby zastosowanie tego czasu, ale też mamy jeszcze ich kilka, także może najpierw sobie dokończmy zastosowania, a dopiero przejdziemy do budowy. Drugim zastosowaniem są nasze doświadczenia lub czyjeś. Tutaj bardzo częstym przykładem jest na przykład coś z byciem gdzieś. To znaczy na przykład he has been in Warsaw, on już był w Warszawie. Nieważne kiedy, ale ważne, że był, czyli to jest jego doświadczenie. Na przykład idziecie z przewodnikiem i się was pyta, czy byliście już w Anglii. Have you ever been in U K before? Yes, I have. I have been in London two times. Albo two years ago. Ważne w tym czasie są słówka dodatkowe, takie jak na przykład ever albo never. Have you ever? Czy ty kiedykolwiek? I have never known? Nigdy nie poznałem kogoś. Przychodzi do was ktoś i się pyta na przykład, czy wyprowadziliście psa. Nieważne kiedy, ale czy go wyprowadziliście. Have you took the dog for a walk? Wziąłeś psa na spacer? No, I haven't. Nie, ja go nie wziąłem. Tak samo może być na przykład, czy już graliście w piłkę kiedykolwiek. Albo na przykład zatrudniacie się u kogoś na magazynie i możecie powiedzieć po prostu I have worked in a warehouse. Pracowałem już na magazynie. Więc umiem to robić, ale nieważne, czy to robiłem rok temu, czy dwa lata temu, ważne, że mam do czynienia, miałem do czynienia z tym. Go nie interesuje kiedy, ale czy. Trzecie zastosowanie to jest czynność, która dopiero co się zakończyła. Tutaj ważnym słowem jest just. Dopiero przed chwilą. Przychodzicie do domu i ktoś tam do was mówi, na przykład posprzątajcie pokój. Odpowiadacie I have just come to home. Dopiero co przyszedłem. Spali ci się naleśnik. I have just put it on the pan. Dopiero co wrzuciłem go na patelnię. I have just lost my keys. Dopiero co zgubiłem moje klucze. Dzwonicie na numer ratunkowy i mówicie she has just fallen. Dopiero co spadła. Czy tam spadła przed chwilą, no to samo tłumaczenie. Czwarte zastosowanie możecie spotkać często na logach różnych firm, czyli czynność, która trwa od kiedyś albo przez jakąś ilość czasu. Tutaj mamy dwa ważne słowa, since oraz for. Ważne jest dowiedzenie się o różnicach między nimi, bo tutaj są trochę różnice.
Możecie powiedzieć it has open since twenty twenty, czyli otwarte od dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego w sensie, czyli przy since musi być jakaś konkretna data. Jakiś dzień, jakiś rok, jakiś miesiąc, cokolwiek. For oznacza przez ile, czyli nie mówię konkretnie od kiedy, ale przez ile. Restaurant has open for one hundred years. Restauracja otwarta od stu lat. Nie ma daty od kiedy dokładnie, ale przez ile. I've played for two hours. Od dwóch godzin gram. I have played since two P M. Od czternastej gram. Zapamiętajcie różnicę między since a for. Jeśli chodzi o budowę tego czasu, to jest to bardzo łatwe. Używamy osoby, potem have lub has do trzeciej osoby liczby pojedynczej i czasownika z ed, jeśli to jest czasownik regularny, lub czasownika w trzeciej formie, jeśli ten czasownik jest nieregularny. Regularny na przykład play i mówicie I have played, gdy jest nieregularny na przykład do, I have done, zrobiłem, czy tam skończyłem. Także bardzo ważne jest, żebyście się nauczyli tej formułki, tych trzech tabelek po prostu. Ogólnie polecam wam się nauczyć po prostu tej całej. Nie jest to jakoś trudne, no trochę czasu na to zajdzie, ale naprawdę no jest to bardzo ważne. Ja się nauczyłem to w ten sposób, że brałem sobie na przykład become, became, become, stawać się po prostu. Czytałem kilka razy, a potem próbowałem to zapamiętać. Następnie brałem kolejne cztery i później znowu te pięć powtarzałem. I tak w kółko. W jakiś tydzień nauczyłem się praktycznie wszystkich, także naprawdę nie jest to jakoś trudne. I musicie się tego nauczyć, bo to jest bardzo ważne, nie tylko w czasach, ale też w takiej e, mowie takiej jakby codziennej. Czyli na przykład I have become, stałem się, you have learned, nauczyłeś się, he has gone, odszedł, w sensie, że poszedł albo że umarł. A, to właśnie jest kolejna sprawa, że wiele z tych słówek, w sensie druga lub trzecia forma, ma jeszcze takie dodatkowe znaczenie. W sensie na przykład break to jest złamać, a broke to albo, że ktoś coś złamał w przyszłości, w sensie, że złamał, albo na przykład złamany, albo spłukany, w sensie bez pieniędzy. Tak samo gone, albo odejść, albo po prostu, w sensie pójść dalej gdzieś, albo umrzeć. Wiele jest takich i na pewno one się wam bardzo przydadzą, także polecam wam się nauczyć tego po prostu. No i wiadomo, później jest we, you, they have lived. I tutaj macie ćwiczenia, przetłumaczcie na angielski i pamiętajcie też o just, o since oraz o for. I have been in Warsaw three times. He has played for three hours. Tutaj jeszcze oczywiście są skróty, także możecie powiedzieć I have bądź I've, you have bądź you've. He has, he's, she has, she's, it has, its, we have, we've, you have, you've, they have, they've. Przeczenia to do have lub has dodajemy not, czyli I have not bądź I've not, bądź I haven't. You have not, you've not, you haven't. She has not, she's not, she hasn't. I tak dalej. I haven't done yet. Nie skończyłem jeszcze. She's not played since yesterday. On, on nie gra od wczoraj. Kilka zdań przetłumaczcie. I've not been in Paris.
Lub I have never been in Paris. Pamiętajcie, że tylko raz się zaprzecza. Nie ma podwójnego zaprzeczenia w angielskim. She hasn't worked for one week. Pytania to jest prosta inwersja. Have you worked? Pracowałeś? Have you ever been? Czy kiedykolwiek byłeś? Has she played? Czy ona grała? Has she ever been here? Czy ona kiedykolwiek tu była? Czy w ogóle była? A przy odpowiadaniu pamiętajcie o tym, żeby odpowiedzieć e, w ten sam sposób, jak zostaliście zapytani, a nie o co. Czyli jak ktoś was pyta, czy ty grałeś w piłkę, nie mówię yes I played, tylko yes I have. Have you ever? Yes I have. Bądź I have not. Has she coś tam? Yes she has. I to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że nauczyliście się wszystkiego, że rozumiecie to. Jeśli nie, to piszcie w komentarzach, będę pomagał. Przypominam o zostawieniu łapeczki w górę oraz subika. Jeśli potrzebujecie korepetycji, to zapraszam na Discorda. Przypominam o Instagramie oraz TikToku. No i do następnego siema, no i cześć.